Istnieje ktoś, kto wie coś o tobie i boi się ci to powiedzieć. To nie jest proste dla tej osoby, ponieważ wie, że to może zmienić wszystko. Jej milczenie nie jest przypadkowe. To strach, obawa przed tym, co może się stać, jeśli się dowiesz. Teraz powiedz mi, nigdy nie czułeś, że ktoś w twoim otoczeniu zachowuje się inaczej w twojej obecności? Może spojrzenie, które trwa dłużej niż powinno, przerwa w trakcie rozmowy, czy nawet oddalenie, którego nie potrafisz wyjaśnić. To prawie tak, jakby ta osoba chciała mówić, ale coś ją powstrzymywało. Czy to odczuwasz? Ta prawda, jaka by nie była, jest blisko ciebie. To nie kwestia, czy się pojawi, ale kiedy. A kiedy przyjdzie, wszystko się zmieni. Dla ciebie, dla tej osoby, dla waszej relacji. Czy jesteś na to gotowy? Gotowy na to, żeby poradzić sobie z tym, co wyjdzie na jaw? Teraz odpowiedz mi. Uważasz, że zasługujesz na to, aby wiedzieć? Jesteś gotów zmierzyć się z wpływem, jaki to może mieć na twoje życie? Może nawet nie wyobrażasz sobie, co to jest, ale gdzieś w głębi duszy czujesz, że coś jest nie tak. To nie tylko intuicja, to małe sygnały. Inna energia, kiedy ta osoba jest blisko, zmiana zachowania, która wcześniej wydawała się nieznacząca, ale teraz nabiera sensu. Nie łudź się, milczenie też mówi. A ta osoba mówi wiele, nawet nie otwierając ust. Jeśli się zatrzymasz i zaobserwujesz, możesz zauważyć, jak unika pewnych tematów, jak odwraca wzrok, gdy rozmowa staje się poważniejsza. Może boi się cię zranić, stworzyć przepaść między wami, a nawet stracić coś, co uważa za ważne. Ale w głębi duszy wie, że ta prawda jest blisko was, jak cień, który rośnie z każdym dniem. A ty? Co zamierzasz z tym zrobić? Bo jedno jest pewne, nie możesz tego ignorować wiecznie. Wszechświat ma dziwny sposób na to, żeby wyciągnąć te rzeczy na wierzch. Zazwyczaj wtedy, gdy jesteśmy najmniej przygotowani. Nie da się tego uniknąć. Prędzej czy później prawda znajdzie swoją drogę. Czy zastanawiałeś się już, o co może chodzić? Może to być coś, czego już podejrzewałeś, coś, co było tam, między wierszami, ale wolałeś tego nie dostrzegać. Albo może to być coś całkowicie niespodziewanego, coś, co całkowicie zmienia to, co myślałeś, że wiesz. Czy ta niepewność, ta tajemnica cię nie niepokoi? Teraz rozejrzyj się. Kim jest ta osoba? Czy to ktoś bliski, ktoś, z kim dzielisz ważne momenty? Czy może to ktoś, komu nie poświęcasz zbyt dużo uwagi, ale mimo to wie więcej o tobie niż powinien? Ktokolwiek to jest, ta osoba walczy z ciężarem tego sekretu, próbując znaleźć sposób na poradzenie sobie z tym, żeby wszystko się nie rozpadło. I tu pojawia się pytanie, na które musisz sobie odpowiedzieć. Jesteś gotowy, by poradzić sobie z czymkolwiek, co to jest?
Jesteś gotowy słuchać, nie oceniać, nie pozwalając, by to zniszczyło to, co macie? Bo prawda ma swoją cenę, a nie zawsze jesteśmy gotowi ją zapłacić. Ale jednocześnie życie w niepewności też ma swoją cenę. Co jest gorsze? Stawić czoła temu, co jest ukryte, czy trwać w ciemności, próbując zgadywać? Ten moment decyzji, ten wybór zadecyduje o tym, co się stanie dalej. Zastanów się dobrze. Czy kiedykolwiek czułeś ten niepokój, jakby coś miało się zdarzyć? Bo to jest właśnie to, o co tutaj chodzi. Sekret, prawda, która ma być ujawniona, a ty jesteś dokładnie w środku tego. Co z tym zrobisz? Życie ma ciekawy sposób stawiania nas w obliczu tego, co musimy stawić czoła. Możesz unikać, możesz udawać, że nie zauważasz, ale w głębi wiesz, że nie będziesz w stanie uciekać wiecznie. Więc co to jest? Co zamierzasz zrobić? Stać i czekać, aż to po prostu zniknie? Czy przejąć kontrolę i odkryć, co kryje się za tym milczeniem? Ta osoba waha się z jakiegoś powodu. Może myśli, że nie jesteś gotowy, że ta prawda zrani cię bardziej niż pomoże. A może sama obawia się, jak zareagujesz. Strach przed utratą ciebie, strach przed rozczarowaniem ciebie. Ponieważ na końcu każdy sekret niesie ze sobą kawałek osoby, która go skrywa. I czasami strach przed ujawnieniem się jest większy niż pragnienie bycia szczerym. Ale jedna rzecz jest pewna. Prawda ma moc. I ona nadchodzi. Powoli, w częściach lub za jednym razem. A gdy to się stanie, wszystko się zmieni. Możesz próbować się przygotować, ale prawda jest taka, że nigdy nie jesteśmy gotowi. Nie naprawdę. Więc pytanie, które musisz sobie teraz zadać, brzmi: jak zareagujesz? Jak poradzisz sobie z tym, co nadejdzie? Milczenie może być wygodne, ale nie jest wieczne. I wiesz o tym. Więc na co czekasz? Co jesteś gotów zrobić, aby wyjść z tej niepewności i zmierzyć się z tym, co naprawdę się liczy? Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie czuje, że ta prawda musi zostać skonfrontowana. Nie ma ucieczki. Ta osoba, która przechowuje to, co wie, nie jest w pokoju i ty także nie jesteś. Jesteście uwikłani w cichą grę, w której żadne z was się nie porusza. Ale zgadnij co, ta gra nie będzie trwać wiecznie. W końcu ktoś ustępuje. Teraz pomyśl ze mną. Dlaczego ta osoba jest tak przerażona? Czego obawia się, ujawniając to, co odkryła? Czy chodzi o wpływ, jaki to będzie miało na ciebie, czy może o odbicie, jakie to może mieć na nią samą? Często osoba skrywająca sekret jest tak samo podatna jak ta, która musi go otrzymać. I ta podatność właśnie powoduje, że prawda jest uwięziona w połowie drogi. A co jeśli ta prawda jest czymś, co powinieneś wiedzieć już od dawna? Czymś, co mogłoby zmienić twoje decyzje, twoją ścieżkę, a nawet sposób, w jaki postrzegasz tę osobę.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że to może nie być coś małego, ale coś, co zmienia wszystko? Coś, co na nowo definiuje, kim jesteś lub jak widzisz tych, którzy są obok ciebie? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co by się stało, gdybyś zdecydował się już nie czekać? Bo widzisz, stanie w miejscu w oczekiwaniu, że prawda po prostu się pojawi, nie jest najlepszym wyborem. To tylko przedłuża dyskomfort, niepewność. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów podjąć inicjatywę? Stworzyć przestrzeń niezbędną, by ta osoba poczuła się bezpiecznie, aby móc mówić? Ale oto najważniejszy punkt. Bądź przygotowany. Kiedy otworzysz te drzwi, nie będziesz mógł ich już zamknąć. Nie będziesz mógł cofnąć się wstecz. A to, co przez nie przejdzie, może być trudne do zaakceptowania. Może przynieść ból, wątpliwości, a nawet strach. Ale może również przynieść jasność, wolność, a kto wie, może nawet głębsze połączenie. Wszystko zależy od tego, jak zdecydujesz się zareagować. Czy jesteś gotów słuchać bez przerywania? Wchłaniać to, co nadejdzie, bez atakowania? Bo w większości przypadków ludzie ukrywają rzeczy nie dlatego, że chcą kłamać, ale dlatego, że boją się reakcji. Boją się być źle zrozumiani, odrzuceni, osądzeni. Więc pytanie, które musisz sobie teraz zadać, brzmi: jak możesz stworzyć tę przestrzeń? Jak możesz pokazać, że jesteś gotów słuchać, nie zamieniając tego w bitwę? Jeśli zdecydujesz się na ten krok, zrozum, że prawda może przychodzić kawałkami. Ta osoba może się wahać, wycofywać, testować wody, zanim całkowicie zanurkuje. I musisz być cierpliwy, bo często to, co jest mówione między wierszami, jest ważniejsze niż same słowa. Teraz jedna rzecz jest jasna. Nie możesz dalej ignorować tego, co czujesz. Ta energia, to napięcie między tobą a tą osobą będzie rosło, dopóki nie zostanie coś zrobione. Cisza, choć teraz może wydawać się komfortowa, to bomba zegarowa. A kiedy ona wybuchnie, może być za późno na odbudowanie tego, co zostało zniszczone. Więc powiedz mi, na co czekasz? Czujesz, że masz kontrolę, ale czy na pewno? A może pozwalasz, by strach przed tą prawdą cię paraliżował? Bo oto rzeczywistość. Im dłużej czekasz, tym trudniej będzie. Im więcej rzeczy się kumuluje, tym ciężar większy. I to nie tylko dla ciebie. Dla niej też. Ta prawda może być punktem przełomowym albo początkiem nowego połączenia. Może być końcem czegoś lub początkiem czegoś zupełnie nowego. Ale nigdy się nie dowiesz, jeśli nie będziesz gotowy, by się z tym zmierzyć.
I kiedy mówię zmierzyć się, nie mam na myśli, że będzie to łatwe. Wręcz przeciwnie. Może to być jedna z najtrudniejszych rzeczy, które kiedykolwiek zrobiłeś. Ale pytanie, na które musisz odpowiedzieć sobie, brzmi, czy warto? Bo w końcu o to chodzi. O zrozumienie wartości prawdy, o wpływ, jaki może ona mieć na twoje życie i o decyzję, czy jesteś gotowy przejść przez dyskomfort, by osiągnąć coś większego. Coś bardziej autentycznego, bardziej rzeczywistego. Coś, o czym może nawet nie wiesz, że tego szukasz, ale co zmieni wszystko, kiedy w końcu to znajdziesz. A teraz decyzja jest w twoich rękach. Co zrobisz? Zostać w miejscu, czekając, aż ta osoba znajdzie odwagę sama, czy przejąć inicjatywę? Cisza może być komfortowa, ale prawda, choć bolesna, zawsze wyzwala. Więc zadaj sobie pytanie, czy jesteś gotowy, by być wolny? By odkryć to, co jest ukryte i wreszcie ruszyć naprzód? Teraz, gdy doszliśmy do tego punktu, chcę, abyś poświęcił trochę czasu na zastanowienie się nad wszystkim, o czym rozmawialiśmy. Nie tylko słuchaj, ale naprawdę przyswajaj. Tego rodzaju prawda, ten wybór, który musisz podjąć, nie jest czymś, co można zignorować. To coś, co w taki czy inny sposób zdefiniuje kolejne kroki w twoim życiu. Może teraz tego nie czujesz, ale każda mała decyzja, łącznie z tym, co zrobisz po wysłuchaniu tej wiadomości, ma moc zmieniać obrót wszystkiego. I wierz mi, nie ma nic potężniejszego niż działanie. Pozostawanie w miejscu, czekając, aż sprawy same się rozwiążą, to zaproszenie dla wątpliwości i żalu. Ale kiedy decydujesz się zrobić krok, nawet mały, przejmujesz kontrolę. Przestajesz być biernym widzem i stajesz się autorem swojej historii. I to jest to, czego dla ciebie chcę. Chcę, abyś był panem swojego losu, abyś wybrał stawienie czoła prawdzie i wzrastanie z nią, zamiast żyć w strachu lub niepewności. Ta osoba, która zachowuje tajemnicę, która nosi tę prawdę, również jest w dylemacie. Może czeka na ciebie. Może potrzebuje znaku, czegoś, co powie: jestem gotowy, możesz ze mną rozmawiać, nie będę cię oceniać, chcę zrozumieć. Ale do tego musisz być gotowy, aby dać jej tę przestrzeń. Pokazać, że niezależnie od tego, co to jest, masz siłę, by tego wysłuchać i się z tym zmierzyć. Bo w końcu siła nie polega na unikaniu bólu, lecz na stawieniu mu czoła i przekształceniu go. Chcę, abyś pomyślał o wszystkich chwilach w swoim życiu, kiedy stanąłeś przed czymś, co wydawało się większe od ciebie.
Może to była trudna rozmowa, ważna decyzja, a może moment zwątpienia w to, kim jesteś. Czy pamiętasz, co czułeś? Pamiętasz ciężar, niepokój, poczucie, że nie ma wyjścia? A pamiętasz ulgę, która przyszła później, kiedy w końcu zmierzyłeś się z tym? Bo właśnie to się dzieje, kiedy wybierasz prawdę. Na początku jest trudno, ale potem, potem przychodzi wolność. A teraz to właśnie tego potrzebujesz. Wolności. Wolności od ciągłego zadawania pytań, od wyobrażania sobie scenariuszy, od dźwigania tego niepotrzebnego ciężaru. Zasługujesz na odpowiedzi, zasługujesz na jasność, zasługujesz na to, by wiedzieć, co się naprawdę dzieje. I zasługujesz przede wszystkim na szansę wzrastania dzięki temu. Bo niezależnie od tego, co ta prawda przyniesie, będzie to krok naprzód. Szansa na ponowne połączenie się, na leczenie ran albo na pójście naprzód z większą siłą i celem. Jeśli czujesz, że to jest ten moment, że nie można już dłużej odkładać, chcę, abyś podjął tę decyzję teraz. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu. Teraz. Idź do tej osoby. Może to być spojrzenie, bezpośrednie pytanie albo nawet proste „możemy porozmawiać?” Nie musi być idealnie. Nie musisz mieć wszystkich właściwych słów. Ważne jest, że jesteś gotów otworzyć te drzwi. I wiesz, co jest jeszcze ważniejsze? Że jesteś gotowy słuchać. Naprawdę słuchać. Bez przerywania, bez próby usprawiedliwiania się lub reagowania impulsywnie. Po prostu słuchać. Bo czasami prosty akt słuchania z otwartym sercem wystarczy, by wszystko zmienić. Wystarczy, by pokazać tej osobie, że nie musi się bać, że może ci zaufać. A to zaufanie, ta wymiana może uratować to, co jest między wami. Jeśli ta osoba nadal się waha, nie poddawaj się, daj czas, ale nie porzucaj. Pokaż, że jesteś tam, że jesteś gotów słuchać, kiedy będzie gotowa. Bo na końcu wszyscy potrzebujemy kogoś, kto nam powie: jestem tutaj, widzę cię, słyszę cię. I być może jesteś właśnie tą osobą dla niej. Teraz chcę, żebyś zrobił coś ważnego. Weź wszystko, co poczułeś, słuchając tej wiadomości i wyrzuć to. Tutaj, w komentarzach. Powiedz, co myślisz, co czułeś, a nawet co ta sytuacja ci przypomniała. Chcę usłyszeć twoją historię. Chcę wiedzieć, czy kiedykolwiek zmierzyłeś się z czymś podobnym, czy przechodzisz przez to teraz. Chcę, aby to miejsce było miejscem, gdzie możesz się wyrazić, bez strachu, bez osądów. Bo twoja historia ma znaczenie, twój głos ma znaczenie. A jeśli ta wiadomość cię poruszyła, jeśli sprawiła, że pomyślałeś lub poczułeś coś, czego może się nie spodziewałeś, chcę poprosić cię o przysługę. Zostaw lajka, Może to wydawać się czymś małym, ale dla mnie jest to dowód, że ta rozmowa dotarła do ciebie, że w jakiś sposób zrobiła różnicę. I co więcej, twój like pomoże tej wiadomości dotrzeć do innych ludzi, którzy być może potrzebują tego usłyszeć. Ludzi, którzy tak jak ty, przechodzą przez coś podobnego i potrzebują bodźca, aby podjąć działanie. Ponadto, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, chcę cię teraz do tego zaprosić. To jest miejsce na takie refleksje, na szczere rozmowy, na konfrontowanie prawd, których często unikamy. Tutaj mówimy o wyzwaniach życia, o tym, co naprawdę ma znaczenie i o tym, jak wzrastać w obliczu tego, z czym się zmagamy. I chcę, żebyś był częścią tego. Chcę, żebyś był tutaj z nami, w tej podróży transformacji. I jeszcze jedno. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto jej według ciebie potrzebuje. Może to być przyjaciel, członek rodziny lub nawet ktoś, z kim dawno nie rozmawiałeś. Nigdy nie wiemy, jak nasze słowa mogą wpłynąć na innych. Czasami prosty akt dzielenia się może być początkiem czegoś niesamowitego dla innej osoby. Teraz następny krok należy do ciebie. Skomentuj poniżej, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i co najważniejsze, podejmij decyzję o działaniu. Nie pozwól, aby wątpliwości lub strach cię sparaliżowały. Masz siłę, masz odwagę i masz okazję, aby przekształcić tę sytuację. Co z nią zrobisz? Jestem tutaj, trzymam za ciebie kciuki. I nie zapomnij, zasługujesz na prawdę, a prawda zawsze wyzwala.